Witajcie moi kochani w haulu zakupowym wakacyjnym. Już niedługo, bo dosłownie za dwa tygodnie wylatujemy na wakacje. Potrzebuję, słuchajcie, paru rzeczy różnych. Ostatnio kupowałam Adusi, teraz czas na mnie i na mojego Grześka. Parę rzeczy kupiłam, chcę Wam pokazać. E, może zacznę od sklepu Reserved. Torba jest, jak najbardziej. Byłam w Reserved, słuchajcie, e, jakiś czas temu i zakupiłam, słuchajcie, e, spodenki kąpielowe dla mojego Grześka. Zobaczcie, jak jest super, bardzo ładnie to wygląda. W środku mają taką, słuchajcie, siateczkę, także mega ekstra. Te spodenki kąpielowe, słuchajcie, ile one kosztowały? Majątek co najmniej. To nie to. Mamy paragon. Jeżeli chodzi o te spodenki, one kosztowały yy, shorty sześćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, ale myślę, że będą nie na raz, naprawdę bardzo fajne, yy, porządny materiał. Yy, jeśli chodzi o kolejny sklep, który odwiedziliśmy, yy, było to C C C. I tutaj, słuchajcie, my lecimy na Rodos, tam jest kamienista plaża, więc nam są potrzebne, słuchajcie, buty, buty do wody. I skorzystaliśmy, słuchajcie, z promocji. Zobaczcie, jakie słodziaki malutkie, to dla Adusi. Yy, mamy buty do wody dla Ady, rozmiar dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć. Także myślę, że tylko chyba na ten rok. I te buciki kosztowały w standardowej cenie czterdzieści złotych, a ja zapłaciłam za nie dwadzieścia złotych, pięćdziesiąt procent taniej. Taka sama sytuacja z butami dla mnie. Ja mam w odcieniu takiego, nie wiem, turkusu. I te moje butki kosztowały czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt osiem i były przecenione, zobaczcie, na dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Super, rozmiar mam trzydzieści osiem trzydzieści dziewięć. Także, aha, i jedna uwaga, słuchajcie, jak kupujecie buty do wody, zawsze kupuj, kupujcie sobie rozmiar mniejszy. Ja noszę czterdziestkę i ten but na mnie klapał, więc wzięłam rozmiar mniejszy, jest ok. Trzecie buciki to będą buciki dla mojej Agatki. Czarne, czarne buciki, ta sama sytuacja, przecenione z czterdziestu dziewięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu na dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Standardowo, jak to nastolatka, musi mieć wszystko czarne. Najlepiej, żeby się nie wyróżniała z tłumu, więc mamy czarne buciki do wody.
Nie mam, słuchajcie, butów dla y, mojego męża, ponieważ nie było już, słuchajcie, nie wiem, jeszcze się zastanawiamy, gdzie ja te buty y, dla niego kupię. Widziałam w Mar- Martes, Martes ten sklep się nazywa, w Martesie. Muszę się jeszcze wybrać, jeszcze mam te dwa tygodnie, więc na pewno zakupię. Ok, C C C mamy z głowy. Mam tu jeszcze, słuchajcie, taką bluzkę. Ja sobie, słuchajcie, tą bluzeczkę kupiłam w sklepie Carmelia, to jest sklep internetowy i ta bluzeczka kosztowała mnie sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Bardzo super fajny materiał. Co to w ogóle jest? Made in Italy, czyli włoskie. Chciałabym się dowiedzieć, bluzka z falbanką, jaki to jest materiał. Nie wiem, czy to czasem nie jest wiskoza. Elastan poliester. Ok. Mamy taką dosyć lejącą, fajną, nie wymagającą prasowania bluzeczkę. I słuchajcie, ta bluzka jest na mnie za mała. W piersiach gdzieś się nie dopina. Ja noszę rozmiar czterdzieści, a ta bluzka jest oversize, czyli dobrze mówię oversize'owa, czyli jednego, jednego rozmiaru. I, i co? I na mnie jest za mała, więc jak najbardziej mogę ją odsprzedać komuś, jeśli ktoś ma ochotę. Zapłaciłam za nią sześćdziesiąt dziewięć złotych, czyli pół ceny za tą bluzeczkę. Jeśli ktoś ma ochotę skontaktować się ze mną, bardzo proszę, czy na Facebooku, czy na YouTube, napisać mi komentarz, chcę tą bluzkę i jak najbardziej odstąpię za pół ceny, nowiutka, nigdy nie noszona. A szkoda, żeby, słuchajcie, leżała w szafie. Jeżeli to jest bluzka, jeszcze jest lato, więc można fajnie sobie w niej chodzić. Dalej. Co ja jeszcze kupiłam? Wczoraj, na, wczoraj Wam jeszcze wspominałam, tak, wczoraj, że kupiłam ręcznik kąpielowy. To jest ręcznik kąpielowy typu poncho dla Adusi. Zobaczcie. Oczywiście Made in Biedronka. Z kapturem, świetny, mięciutki, nie za gruby. Zapłaciłam za niego wczoraj dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć w Biedronce, więc są jeszcze te ręczniki dostępne. Ma ktoś ochotę, potrzebuje, czy na wakacje, czy na wyjazd, jak najbardziej polecam. Ada mega zadowolona. Co ja jeszcze mam? Słuchajcie, kupiliśmy taki ogromny materac dmuchany w formie arbuza. Ten materac na outlecie kosztował około chyba czterdzieści złotych. Już nie pamiętam, słuchajcie, nie mam tutaj ceny przyklejonej. Mega duży, taki, wiecie, rozmiarowo to on jest O, rozmiarowo, wagowo do dziewięćdziesięciu kilogramów, a rozmiarowo to jest chyba bezrozmiarowy, bo nie mogę znaleźć. Jest metr osiemdziesiąt osiem na siedemdziesiąt cztery centymetry, także spory, o siedemdziesiąt cztery centymetry objętości chyba. I słuchajcie, ten materac, ciekawa jestem, kto będzie ten materac dmuchał tam na wakacjach. Podejrzewam, że ja i mój mąż, aczkolwiek ja to zaraz dostaję, słuchajcie, mroczków przed oczami, nie za bardzo mogę pompować nawet balony, a co dopiero taki ogromny, duży materac. Przechodzimy do innego sklepu. Uwaga, uwaga, kapelusz. Kapelusz mam taki, słuchajcie, wakacyjny dla siebie. Ja niestety nie mogę, słuchajcie, chodzić bez czapki na wakacjach. Jest gorąco, ja muszę mieć coś na głowie, a że, a że będę chodzić też w sukienkach czy jakichś takich stylizacjach letnich, wakacyjnych, to za bardzo taka czapka dżokejka typu sportowa nie bardzo. Lubię kapelusze, będzie kapelusz, będę w nim chodzić. I ten kapelusz, słuchajcie, jest z firmy Reserved, to jest ze sklepu Reserved. Zapłaciłam za niego sześćdziesiąt złotych. Nie Reserved, Diverse, przepraszam, z Diversa i on kosztował sześćdziesiąt złotych. Taki ma, słuchajcie, ciemny, słomkowy kolor, bardzo podobno do tego, co miałam poprzednio. Tamten był troszeczkę jaśniejszy, ale myślę, że nie na rok, nie na dwa i nie na trzy. Jeżeli tylko nie wyjdzie z mody, to yy, jak najbardziej na wakacje. Zobaczcie, super. On jest też taki mięciutki, można sobie go jakoś tam formować, czy chcę z przodu, czy chcę z tyłu, wygięcie. W Diversie kupiłam również dla mojego męża koszulkę na ramionczkach. Zobaczcie, tak wygląda na ramionczkach koszulka. I teraz tak, tą koszulkę kupiłam po cenie promocyjnej. Standardowo ona kosztowała, kosztowała około pięćdziesiąt złotych, a ja kupiłam ją za pół ceny. Jeżeli się kupiło dwa produkty, to ja mogłam sobie po prostu dwa produkty, drugi jest pięćdziesiąt procent taniej, więc po przeliczeniu kapelusza i tej koszulki to mam koszulkę tańszą. Bardzo fajna ta koszulka. Czy ja kupiłam jeszcze coś w Diversie? Kupiłam w Diversie tak, spodenki. Zobaczcie, spodenki męskie dla mojego Grześka, rozmiar L. One mają tutaj gumkę, można sobie jeszcze podciągnąć tutaj sznureczkami, jeśli jest jakiś luz. Dosyć mięciutkie, słuchajcie, wygodne. Ten materiał dosyć miękki yy, i myślę, że będzie zadowolony. Yy, one są tak lekko przed kolano i te spodenki również kosztowały chyba około, no widzicie, pourywałam metki, ceny nie widzę. Yy, Divers, czy ja mam tu Diversa? No nie bardzo mam. Yy, nie pamiętam. Jak znajdę, to napiszę Wam w opisie.
I wchodzimy teraz do sklepu Pepco. W Pepco kupiłam dla siebie koszulkę, taką czerwoną, słuchajcie, bawełnianą, bardzo fajna koszulka. E, oczywiście bezcenna, ale wydaje mi się, że za tą koszulkę zapłaciłam dwadzieścia złotych. Natomiast za koszulkę na ramionczkach, taką bawełnianą, słuchajcie, top, zapłaciłam dziesięć złotych i tą koszulkę kupiłam w kolorze żółtym i białym. Białym? Tak, jest i kolor, kolor biały. I teraz mam dylemat, bo kupiłam sobie w rozmiarze M i jest dosyć sporo opięta, więc nawet nie wiem, czy będę w nich chodzić. Mam nadzieję, że tak. Troszeczkę mam brzuszka, więc no, będzie ciężko go ukryć w takim topie. Natomiast dla Grześka dwie koszulki, też w Pepco. I tutaj mamy taką koszulkę, chyba rozmiar X L. Taki kolor, słuchajcie, śmietankowy. Napis jest w odcieniu zgnitej zieleni. Bawełniana, chyba sto procent bawełny, jak z tego co się nie mylę. I jeszcze jedną szarą, też z jakimś napisem i też z Pepco. Co my tu jeszcze, kochani, mamy? Mam dla Was jeszcze do pokazania. Kupiłam sobie, słuchajcie, taki produkt na wakacje. Co prawda nie mam jeszcze zakupionego, słuchajcie, filtra do ciała na wakacje, ale mam już taki produkt po opalaniu. On jest bardzo dobry, słuchajcie, jeśli sobie poważymy ciało, jeśli na przykład za bardzo się opalimy i ta skóra jest czerwona i taki, taka dosyć boląca. Mam tutaj takie produkty z firmy Avon, zobaczcie. One się nazywają Avon Care Sun Plus After Sun, czyli po słońcu. I tutaj zobaczcie, dlaczego mam dwie różne butelki. Ta butelka ma spryskiwacz, jest mniejsza, ma spryskiwacz i ta butelka służy do spryskiwania bezpośrednio na ciało. Jeżeli nas boli ciało, nie za bardzo możemy smarować, bo to boli, to używamy tego spryskiwacza. Później jak najmia-, jak najbardziej używamy takiego mleczka, mleczko, mleczko. Używamy mleczka i smarujemy nasze ciało opalone zawsze po opalaniu, aby nam się skóra y, taka, wiecie, nawilżyła y, i oczywiście nie bolała, żeby tam ta skóra nie schodziła. Pachnie obłędnie, bardzo mi się podoba. Y, ja za te produkty dałam chyba po piętnaście złotych, jak dobrze pamiętam, bo były na promocji, normalnie w standardowej cenie około trzydziestu złotych. Także Avon. W Avonie jeszcze zamówiłam sobie bardzo fajny, już sprawdzo-, sprawdzony przeze mnie płyn do kąpieli, żel pod prysznic. Ja go również używam w wannie, na gąbkę. Jest mega, mega, mega wydajny, słuchajcie, i tu nie czaruję absolutnie. Ostatnio go miałam chyba bodajże cztery miesiące. Także naprawdę cała rodzina używała i cztery miesiące wystarczy jedna pompka i umyjemy całe ciało jedną pompką. I także polecam serdecznie i on też nie jest chyba jakoś drogi, wydaje mi się, że około piętnastu złotych. Postaram Wam się zorganizować ceny tych moich rzeczy, które kupiłam i wypisać w komentarzu pod filmem, ile co kosztowało. No i jeszcze raz przypominam, bluzeczka do wydania, jeśli ktoś ma ochotę. Kto się zmieści w taką bluzeczkę? Rozmiar trzydzieści osiem i trzydzieści sześć. Ja mam rozmiar czterdzieści, więc jak najbardziej czterdziestka polecam. Kochani, to będzie wszystko w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że podobał Wam się mój film. Będzie to tak zwany haul zakupowy. Oczywiście komentujcie, zostawiajcie miłe komentarze, łapkę w górę, no i subskrybujcie, będzie mi bardzo miło z Waszej strony. I pozdrawiam serdecznie, do następnego filmu.